Cześć moi drodzy. Bądźmy szczerzy, nie co dzień trafia się okazja zakupienia takiego wielkiego zestawu jak ten. UCS AT-AT, największy gwiezdnowojenny zestaw ukazujący się w tym roku. Zestaw oczywiście pojawi się na moim kanale w formie live'ów, gdzie będziemy wspólnie go budować. Zazwyczaj takie zestawy otwieram już na live'ach, ale ponieważ jest to wielki kolos, jest to nie lada gratka i mam nadzieję dla Was i szczególnie dla mnie, postanowiłem podejść tym razem do tego troszeczkę inaczej i zrobić oddzielny unboxing tego oto zestawu w formie oddzielnego filmu. Odsyłałem Was już do niego podczas live'u, więc nie ma co przedłużać. Zaczynajmy otwieranie tego behemota. No to co? Pudełko. Przede wszystkim możecie spodziewać się tego, że kilkukrotnie będę się bawił z tym mikrofonem, bo to pudło jest gigantyczne, ledwo mieści mi się na biurku, więc weźcie to pod uwagę z góry, przepraszam, jeżeli w jakimś momencie jakość dźwięku będzie słabsza. Ale z przodu widzimy oczywiście wizualizację naszego AT-AT, czyli głównego bohatera tego zestawu. Jak widzicie, on już na tych obrazkach robi wrażenie. Zestaw przychodzi do nas też z 9 minifigurkami, ale o tym za chwilę. AT-AT nosi numer 75313 i liczy 6785 klocków, czyli nie jest największy UCS gwiezdnowojenny, Sokół Millennium go przebija, ten jednak jest najdroższy. Pudełko ma jeden bardzo fajny patent zastosowany przez projektantów LEGO i chciałem go wam teraz pokazać. Popatrzcie, jak spojrzymy na to z tej strony, to widzicie AT-AT od przodu. Tutaj oczywiście wizualizacja, ale tutaj mamy widok od boku z przekrojem, a z tyłu mamy widok tak zwanej dupki. Bardzo fajnie, tutaj widać, tu jest przód, tu jest tył. Bardzo fajnie to wszystko się prezentuje, pudełko naprawdę jest dopracowane. Oczywiście mamy tradycyjne zabiegi, czyli napis, że to jest Ultimate Collector Series. Poprawię mikrofon. Oczywiście plakietka Star Wars, Disney, AT-AT Star Wars. Przód już widzieliśmy. Spójrzmy teraz troszeczkę bardziej na tył opakowania, bo tu kilka fajnych rzeczy jest pokazanych. Przede wszystkim w pełni wyposażone wnętrze, to jest naprawdę jedna z dużych zalet tego zestawu, oraz różne funkcje. Nie powiedziałbym bawialne, bo to zestaw dla dorosłych jednak, ale pokazuje to nam, że możemy skręcać głową, że mamy ruchome działa i one w bardzo fajny sposób działają. Jak poruszycie jedno, drugie automatycznie też się rusza, więc super, bardzo fajna rzecz. No i pokazany ten mechanizm zmiany ustawienia kąta nogi, no bo nie wiem, czy wiecie, ale do zestawu dodany jest taki Lego śrubokręt, który musimy poprzekręcać przekładni technikowej, dopiero na takiej zasadzie nogi zmieniają swoją pozycję.
Na dole oczywiście kilka scen prezentujących ten model w oryginalnej trylogii Gwiezdnowojennej, no bo oczywiście ten model bazuje na designie z Imperium Kontratakuje. Z tej strony mamy jeszcze blueprint zestawu, pokazane też taką informację, że klapy w AT-AT się otwierają oraz że możemy sobie podwiesić Luke'a Skywalkera. Nie wiem, czy to do końca bezpieczne, bo jak wiemy, Luke Skywalker i AT-AT nie idą w parze. Jeżeli chcecie mieć ten model w całości, jednak sugerowałbym go położyć gdzieś z boku. Nie ma tu jednak pokazanej informacji dokładnie o tym, ile mamy figurek w zestawie oraz o tym, że mamy dwa ścigacze śnieżne. Co prawda one są gdzieś tutaj pokazane, ale takiej informacji nie uświadczymy. No to co? Czas otworzyć pudełko. Oczywiście opisując Wam to pudełko walnąłem jedną gafę, bowiem nie zauważyłem, że mamy jeszcze oddzielny design góry tego opakowania, gdzie mamy pokazaną liczbę figurek, jakie są to figurki. Czterech śnieżnych trooperów, dowódca trooperów, dwóch kierowców AT-AT, komandor i Luke Skywalker. Ja tymczasem pozwoliłem sobie już przeciąć trzymające pudełko tasiemki. Powiem Wam, że trzeba się z tym troszeczkę napracować. Pudełko jest bardzo dobrze zabezpieczone. Tymczasem najwyższa pora, żeby otworzyć pudełko. W środku również uświadczymy różnego rodzaju grafiki, bardzo fajne grafiki zdobiące to pudełko, więc całość jest naprawdę bardzo dobrze wykonana. Tutaj mamy coś, co chyba pokazuje widok z lornetki admirała Pieta, kiedy sterował tym AT-AT, kiedy jechał w tym AT-AT, oraz wreszcie naszym oczom ukazują się pudełka. Zauważyłem jedną śmieszną rzecz, popatrzcie, tutaj w tą stronę jest nadrukowany design tego pudełeczka, natomiast jak już otworzymy, to widzimy, jakbyśmy patrzyli na to do góry nogami. Najwyższa pora zdjąć to pudełko ze stołu. Pierwsze wideo, które kręcę dla Was na stojąco, ale tego jest tak dużo, że inaczej się nie da. W środku znajdujemy cztery pudełka ponumerowane od 1 do 4, z których każdy odpowiada za zbudowanie kolejnego modułu naszego modelu AT-AT. Jak już pewnie sami zauważyliście, każde z tych pudełek mogło być pełnoprawnym zestawem, no ale przejdźmy sobie po kolei przez nie. Zacznę od tyłu. Pudełko numer 4, czyli te, z którego zbudujemy głowę i ten główny kadłub naszego pojazdu kroczącego. Zestaw, oczywiście pudełko ozdobione oczywiście śladami AT-AT, bardzo fajny nadruk. Z przodu kawałek tej grafiki, którą Wam już pokazywałem. Z tyłu kawałek kolejnej grafiki. Leci do pudła. Pudło numer 3 obrazuje nam, że zbudujemy z niego tą główną konstrukcję kadłubu, czyli z pudełka numer 4 będziemy budować opłytowanie, zbroję tak naprawdę, natomiast cała konstrukcja środka budowana z pudełka numer 3, dużo siedzisk, też figurki adekwatne do tego. No i pudełko ozdobione dokładnie tak samo jak poprzednie. Pudełko numer 2, czyli dolna część naszych nóg, naszej maszyny kroczącej. I to w zasadzie wszystko, co z tego pudełka zbudujemy. Oczywiście dekoracje dokładnie takie same jak poprzednio.
I to, co nas chyba najbardziej interesuje, czyli pudełko numer 1, z którego zbudujemy podwozie, tak to nazwijmy, oraz górną część nóg naszego pojazdu kroczącego oraz również ten magiczny śrubokręt służący do ustawiania nóg. Oczywiście projekt pudełka dokładnie taki sam jak poprzednio. No to co? Otwórzmy to pudełko, zobaczymy, co znajdziemy w środku. W środku, poza ogromną ilością klocków, pudełko jest naprawdę mocno upchane, znajdziemy taką oto wkładkę, w której to znajdziemy pierwszą część instrukcji budowania naszego AT-AT. Zakładam, że w każdym z pudełek znajdziemy oddzielną instrukcję. Ja oczywiście nie będę otwierał wszystkich czterech. Jeżeli chcecie sprawdzić, co w nich się znajdzie, sprawdźcie zapisy z live'ów. Natomiast jeżeli chodzi o ten konkretny element, no to powiem Wam szczerze, to jest standardowa instrukcja, oczywiście informacje od projektantów, informacje o AT-AT jako samym designie tego pojazdu, trochę informacji o tym, jak konstruować, jak go ustawiać oraz już sam zapis budowy naszego pojazdu kroczącego. Powiem Wam szczerze, jestem trochę zdziwiony, że ta instrukcja została rozbita na 4 kroki i nie mamy takiej wielkiej, mega, ekstra fajnie zrobionej instrukcji, tylko no, takie małe rzeczy. Spodziewałem się jakiegoś o wiele większego intro do tego, jak zbudować naszą maszynę kroczącą, co to za model i w ogóle, ale może w trakcie, w podejściu do budowania tej maszyny właśnie takie podejście sprawdzi się najlepiej. Pierwszy film z serii AT-AT mamy już za sobą. Otworzyliśmy sobie pudełko, sprawdziliśmy, co znajduje się w pudełku numer 1 i sprawdziliśmy instrukcję budowania pojazdu kroczącego. Na kanale niebawem zagości cała seria live'ów z budowania tego wielkiego zestawu, na którą bardzo serdecznie Was zachęcam. Tutaj znajdziecie odnośnik do pierwszej i kolejnych części. Jeżeli ten film Wam się podobał, nie zawahajcie się zostawić łapki w górę, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, to rozważcie subskrypcję tego kanału, tak żeby nie zapomnieć o żadnym z live'ów, podczas których będziemy budować AT-AT. A za dzisiaj już wielkie dzięki, cześć i do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Na razie.